O, co to jest? Się rusza. O.
Co jest, młoda?
Ej, Kira, co to za dziwna zabawka, która się tak świeci? O.
Młoda, no co ty, to jedna z zabawek Milo, czego ty się boisz?
No, Kira, no, ona się tak szybko rusza.
Chodź, pobawimy się lepiej czymś innym.
Siup, siup, siup. Milo, ty naprawdę się tym bawisz? To jest takie straszne.
Młoda, chodź.
Nie, Kira, chcę tutaj patrzeć na kulkę. Ona się tak fajnie rusza.
A to młoda, bój dudek.
Ej, to nieprawda.
Prawda, chodź, pobawimy się czymś innym. Dobra, przyniosę ci twoją ulubioną zabawkę, poczekaj. O, Shuri, zobacz, zobacz. Zobacz, co przyniosłam. To twoja ulubiona zabawka. Byczek.
Nie, wolę popatrzeć na kulkę. Siu, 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 siu. No dobra.